Siemaneczko, z tej strony Spikee. Dzisiaj kolejny odcinek z testowania pojazdów, które wypadły z paczek. Dzisiaj G S O R tysiąc osiem, ale zanim do niego przejdziemy, ogłaszam konkurs. Do wygrania są trzy duże pudełka. Co trzeba zrobić? Trzeba subskrybować kanał, trzeba laj-, zalajkować ten film, oczywiście napisać komentarz, czy polujecie na jakiś pojazd tych paczek, czy kupowaliście, czy macie wyjebane na te pojazdy, wam się nie podobają, a chcielibyście złoto. No co chcecie, to tam napiszcie na temat tych paczek oczywiście. Wyniki konkursu będą w Wigilię, za dziesięć dni dokładnie. Szybko zleci, a chciałbym, żeby więcej osób wzięło udział w tym konkursie. No a teraz po prostu przejdziemy do tego pojazdu. Przyznam się szczerze, nie grałem nim żadnej bitwy. To będzie moja pierwsza, jak zlamy, no to trudno. Porównamy sobie go też troszeczkę do tego Bizonte, którym, który był we wcześniejszym odcinku. Załoga jest taka chujowa trochę, bo tylko dowódcę wziąłem sobie lepszego. Tutaj nawet nie mam jakich przeszkoli za książki, bo trzeba mieć sto procent, a innych załóg tych śnieżynki wykorzystałem na Bizonte. Jeśli chodzi o sam pojazd i o jego działo, mamy tutaj oczywiście działo z magazynkiem, cztery pociski, trzysta dwadzieścia uszkodzeń. Wydaje się fajne, niby długo ładuje z tego co widziałem na filmikach, no ale celność w miarę, czas celowania tak samo. Co tutaj mamy? Widoczno, zasięg widzenia trzysta siedemdziesiąt metrów, mogło być lepiej. Oczywiście pancerza wydaje mi się, że to w ogóle nie ma. Jak tu widzimy na wieży, niby sto pięćdziesiąt, niby coś tam może odbić. Pewnie ma też dobre opuszczanie działa. Zerkniemy sobie. No minus dziesięć stopni, tak samo, yy, czyli tak jak mówiłem, po tym, po tej wieży można sobie to wnioskować, że nawet taka jest, no, zajebista. I dobra, co tu jeszcze? Jeśli chodzi o wyposażenie, to powiem szczerze, że skopiowałem trochę od Halaka, bo mi się nie chciało myśleć na temat, yy, co tutaj najlepiej byłoby założyć. Pierdyknąłem jakiś tam kamuflaż, trochę golda, ten gold jest nawet sympatyczny, bo tu mamy trzysta chyba trzydzieści, czy ile to jest? trzysta dwadzieścia jeden średniej penetracji na goldzie, na zwykłym jest dwieście dwadzieścia sześć, więc na ósemki starcza. I żeby nie przedłużać, wchodzimy do bitwy, zobaczymy jak nam pójdzie. A więc, jak to jest w tradycji, pierwsza bitwa losuje na topie, czyli na ósemkach. Wylosowało mapę Ruinberg. Szału nie ma. Ale też nie jest źle. Jak widzimy, czterdzieści pięć przecinek cztery przeładowanie. Nie mam załogi na sto procent, nie mam braterstwa broni, więc pewnie to idzie jeszcze zejść. I co my tu zrobimy? Gdzieś chyba się skampimy, skoro to jest teren, to będzie kampić. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Przeciwnicy mają kilka, powiedzmy sobie, ciekawych pojazdów. Ogólnie często jadę na tej mapie na zielone. Za bardzo skupiam się na środku, na F dwa, jak tam pojazdy przyjeżdżają i często ci z akademików po prostu wygrywają ze mną. Teraz, kurwa, nie popełnię tego błędu. Się skitramy. Jeśli chodzi o mobilność, no to jak widzimy, śmigamy sobie trzydzieści pięć na godzinę. Można byłoby tutaj założyć jeszcze sprężarkę. Oczywiście, ale ich jedzie, a ja ładuję. Ale może coś będzie jeszcze widać. Kurwa, jak to się obraca.
Jedzie Lynx, oczywiście z nim nie mamy szans. Wjebali się wszyscy na tą górkę tam. Ciekawe, co oni tam będą robić. Już większość pojazdów jest wyspotowanych. Chciałbym w ogóle coś zrobić. Tu widzę, widzę, że kurde już jeden zero wygrywamy. Fajnie byłoby pojechać tam, gdzie jest ten Skorpion i Progetto. No ale do tego, do tego potrzebowalibyśmy pojechać chyba tamtymi krzakami, żeby nie dostać spota. Tam jest I S trzy. Fajnie byłoby go ze środka pompować. Patrzcie, już mam spota. To jest jednak troszkę muł, ten pojazd. Nie podoba mi się. Zobaczymy jeszcze, jaki on ma w ogóle kamuflaż. Czy ktoś nas tu widzi, ten Progetto? Czy jest na niego bicie? Chyba nie ma. Na środku już jest G S O R, jest dwa zero. Czyli że to będzie szybka bitwa. Jeśli w ogóle dojedziemy. dwa jeden. Już jest lepiej. Nie widać ich, a powinno chyba. Tam gdzieś na środku jest ten typ pięćdziesiąt dziewięć się skitrał. Tutaj tego też nie widzimy. Straszna bieda, nawet nie ma kurwa co tu zrobić. Ale fart. pięć cztery. Kolejna bitwa szybka. Może ta pantera wyświeci jeszcze tego T D K. No nie będziemy przeładowywać, bo nie zdążymy. pięć pięć. Jest K W cztery, może to będzie nasz cel. Ona jest pewnie bokiem. Pytanie, czy ją przebijemy. No jest tutaj ten Lynx. Kurde, już mi uciekł. Ale sens, kurde, snajper. Jest tam I S U. Jest K W. Ale my się zajmiemy tym typem pięćdziesiąt dziewięć. Pożar, ale to nie od nas. No i tego raczej nie przebijemy. To było do przewidzenia. Przeładujemy sobie znowu czterdzieści sekund. Ale jest siedem siedem, więc nie będziemy raszować, bo tą bitwę można jeszcze przegrać. Załaduję jednak golda i się po prostu cofnę na bazę. Tam jest nasza arta. Nasi atakują, więc to chyba nie ma sensu.
Kurde, jeszcze silnik. To za paruzel. Jeszcze mi raz przyjebie pewnie. No dobrą pozycję tam, a ja trochę go nie doceniłem, że on mnie wyspotuje. Jest arta, więc musimy uważać. My mamy trzysta peny, więc tą K W cztery z palcem w dupie będziemy przebijać, dlatego jedziemy na bazę. Będziemy bronić, ktoś musi, od razu wypróbujemy, jaki mamy w ogóle kamuflaż. Muszę trochę pograć tymi ósemkami, bo hajsu nie mam. Wypstrykałem się trochę na grę artą. Oczywiście trzeba poklikać czasem. I muszę trochę pozarabiać. Niedługo może w końcu zacznę tą serię, które ósemki najlepiej zarabiają, bo tak się zbieram, zbieram i się zabrać nie mogę. Gdybym szybciej podjechał, to może bym temu G S O R-owi... E, nie. Jak on się nazywał? Bizonte pomógł. Niestety się za długo zbierałem. No i go zabili. Trudno się mówi. Teraz będziemy tutaj kampić. Jest lorka. Ale skupia ten pojazd strasznie długo. Są te kurde badziewia. Patrzcie, mam spota, no ale mi zasłaniają te głupie ech, samochodziki. Dobra, porobimy go inaczej. Na magazynek i tak go nie zdejmiemy. Ale chociaż może trochę mu zabierzemy H P. Jeszcze dwa pociski. Jakby fajnie wylosowało. Kurde, nie przebiłem go ostatnim pociskiem. Ale Progetto pomógł. Jeszcze raz załadujemy sobie golda, bo i tak będzie K W cztery. A szkoda, żeby się odbić. Jest jedenaście do dziesięciu. Tego U D S a może byśmy porobili, ale nie wiem, czy zdążę przeładować. Tutaj to, mm, kurde, ulepszone wzmocnienie, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł. H P i tak mamy mało. H P mamy mało. I za dużo nam nie doda, a przydałoby się, wydaje mi się, że ta turbosprężarka. Jeszcze pięć sekund, kurde. Arta strzeliła z woleja, ale możliwe, że naszą uratowałem dzięki temu. Może Progetto ją porobi. Tak, udało mu się. Pytanie, gdzie jest ten U D S? Jest K W cztery, ma siedemset H P. Niby mamy trzysta, trzysta dwadzieścia średnik, więc pewnie potrzebowalibyśmy około, około trzech strzałów. Na dwa wydaje mi się, że się nam nie uda. Teraz już na pewno się uda, ale chyba Progetto ją porobi. Szkoda, bo też by... U, nie udało mi się. Teraz będzie tyłem. Patrzcie no. Dobra, zostawię Arcie, bo to...
Jeszcze mi rozwalił tego. Teraz to jest... Co za... Patrz, no gdybym nie miał golda, pewnie bym przegrał. Czy ta arta nam pomoże? Ale jeszcze mu strzeliłem. Tylko zostało mu czterdzieści dwa H P. No arta. Nie wiem, czy ładuje, czy nie. Pewnie mogłem to lepiej rozegrać tak, żeby to wygrać. Udało jej się. Nasz Su ma pięćset H P, więc z K W cztery powinien sobie poradzić. No, takie emocjonujące, że aż sobie to obejrzymy. No szkoda tylko, że takich bitew nie można przyspieszać. No zostało jeszcze kilka minut. Ta K W cztery jest wolna, więc pewnie będzie trochę trzeba poczekać, zanim oni tu przyjadą. No Su powinien na niego wyjechać. Ile on ma H P? sto siedemdziesiąt osiem, myślę, że nawet z H E by go piznął, to by go zabił. Arta pewnie jeszcze trochę ładuje. Szkoda, że ta arta mi nie pomogła szybciej. No ale trudno. Myślę, że dwa tysiące dwieście to i tak jest całkiem dobry wynik. To się na pewno rzuca w oczy, to mobilność tego pojazdu. Wydaje mi się, że mogło być trochę lepiej. Jest i K W cztery. To widać, że też jest jakiś ogarnięty gracz. Ogólnie przeciwnicy mieli dosyć ogarnięty skład. Szczególnie ten typ pięćdziesiąt dziewięć. Gdybym nie załadował golda na K W cztery, pewnie bym go w wieżę nie przebił i zginąłbym szybciej. A on i tak do mnie z H E K strzelał. trzydzieści sześć, więc ten pancerz, mimo że nie jest może najlepszy, no to H E ków takich nie przyjmuje. To było chyba takie kręcenie. Aż się odechciewa tego oglądać. No ale zobaczymy. Tutaj fajnie go, e, dopingują. Na czacie go, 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 nope. Takie coś to wkurwia tylko. Jak przegrali, nic nie zrobili, to niech siedzą cicho. Na pewno go, jeśli go zbluzgają, to mu nie pomogą. No ogólnie ten czat to też jest śmieszny w takich grach. Jeden pajac z drugim pisze, a w rzeczywistości by nic nie zrobili.
O, i jest chyba wygrana, chyba się odbije. Nie, udało się. Zabił go bardzo dobrze, zajebiście. Byśmy mu napisali G G, ale mi się nie chce. Zobaczymy jeszcze, ile hajsu zarobiłem. Trochę tych pocisków goldowych wystrzelałem. Chyba osiem. A więc tak dwa tysiące dwieście uszkodzeń. Po spocie całe kurwa dwadzieścia jeden. Zajebisty wynik. No trzecia klasa. Co tu jeszcze? Tutaj jest druga karta. Ona zagrał fajnie light, ten Progetto też sympatycznie, ten co tak bluzgał. Mm, u nich, y, typ pięćdziesiąt dziewięć, trzy tysiące, więc też super. Mm, K W cztery. Ta arta u nas za bardzo nie poszalała, no siedemset damage'a, ale trzy fragi, więc wyjebane. Jeśli chodzi o zarobek, to jest myślę, że chujowy. trzydzieści tysięcy i to z tym, e, bonusem operacji świątecznych. Bez tego byłoby dziesięć, co za dwa tysiące uszkodzeń myślę, że jest wynikiem słabym. Myślę, że powinni to poprawić, bo to jest bieda. Tym Bizontem zarabiałoby się, e, dużo lepiej, a jeśli takie zarobki będą, to nie wydaje mi się, żebym tym czołgiem grał jakoś więcej. No ale jeszcze trzeba go ocenić, jak, e, załogę zrobię trochę lepszą, bo tak to kurwa celuję dwie godziny. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten pojazd. E, A co, wracając do konkursu, oczywiście zapraszam do, do zabawy. E, W trzy paczuszki można wygrać, a z paczuszek pewnie gówno wyleci, ale może coś wylecieć fajnego, więc zapraszam oczywiście. Przypomnę, trzeba zasubskrybować kanał, dać lajka i napisać komentarz na temat tego, jaki pojazd byście chcieli z tych paczek dostać. Czy może macie wyjebane te, na te pojazdy, bo są nic nie warte według was i wolicie tylko złoto. No i co? To by było na tyle. Czas do dwudziestego czwartego grudnia, więc trochę trwa-, trochę czasu jest. Zapraszam do oglądania, subskrybowania. No i co? Trzymajcie się, cześć i powodzenia.